Czy polityka celna Donalda Trumpa jest racjonalna? Jaki będzie miała wpływ na gospodarkę i na rynki finansowe? O tym będę rozmawiał z Maksymilianem Kuchem, analitykiem rynku akcji w X T B. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pojawiały się takie komentarze w prasie amerykańskiej, w amerykańskich mediach, że celna polityka Trumpa no to jest szaleństwo. Pomówmy o tym, co się dzieje i jakie są konsekwencje.
Dokładnie, dokładnie. Tutaj już można powiedzieć, z tym szaleństwem akurat rynki się trochę przyzwyczaiły za pierwszej kadencji Donalda Trumpa i mamy, można powiedzieć, powtórkę z rozrywki, tylko że w trochę innym wydaniu, ponieważ tym razem wygląda na to, że Donald Trump rzeczywiście zaczął stosować cła bardziej do takiej, ja bym powiedział, rozgrywki negocjacyjnej, ponieważ to, co już widzieliśmy chociażby w sytuacji i z Kanadą, i z Meksykiem, to cła miały być wprowadzone praktycznie od razu i przez weekend tutaj było takie wyczekiwanie, czy te cła wejdą, czy nie. Natomiast zaraz bardzo blisko już samego dnia wejścia tych ceł okazało się, że Donald, Donaldowi Trumpowi udało się dogadać i właśnie z Meksykiem, i z Kanadą. Oba te państwa poszły na całkiem duże ustępstwa, co spowodowało, że Stany Zjednoczone odroczyły o jeden miesiąc decyzję o wejściu ceł. No i tutaj możemy się spodziewać, że jakieś następne właśnie ruchy już między, domyślam się, bardziej członkami gabinetu czy poszczególnych ministerstw będą się toczyły odnośnie tego, jak ma wyglądać taka ewentualna umowa, porozumienie właśnie co do tego, jak to dalej ma funkcjonować. Ponieważ właśnie widzimy, że Donald, Donald Trump będzie stosował, stosował taką strategię, można powiedzieć, negocjowania z góry, czyli jednak trochę najpierw niekoniecznie, że zastraszenia, ale pokazania właśnie siły swojemu przeciwnikowi, nakładając jak najwyższe cła i dopiero wtedy przystępując do negocjacji. Podobną sytuację można obserwować z Chinami, natomiast Chiny właśnie przez to, że Stany Zjednoczone i Chiny to są w zasadzie dwaj najwięksi gracze gospodarczy na świecie, no to Chiny oczywiście odpowiedziały też cłami. Natomiast zaraz za cłami poszła cała komunikacja rządu chińskiego co do tego, że w zasadzie tak, nakładamy te cła, ale na ten moment to są takie bardziej pozytywne rozmowy, że tutaj na pewno się dogadamy, więc widać, że rzeczywiście i Chiny, i Stany raczej dążą do tego, żeby pewnego rodzaju porozumienie było zawarte, tylko że tak jak mówię, Chiny mogą sobie pozwolić na trochę więcej, ponieważ jednak gospodarczo aż tak zależne od Stanów nie są i też właśnie mogą przystępować do tych negocjacji jak różny z różnym. Jednak państwa, które są bardziej zależne od Stanów Zjednoczonych, no to pewnie będą szły na, na większe ustępstwa. Dlatego właśnie Istotne jest, żeby to obserwować. Równocześnie dla nas z perspektywy Unii Europejskiej i Polski, no to też istotne jest właśnie, jaka będzie nasza pozycja negocjacyjna, jak będziemy siadali do stołu, bo Trump zapowiedział, że też zamierza wprowadzić. Na razie nie wiemy na, na jakie produkty jeszcze, ani konkretnie jak to ma wyglądać. No i pytanie, jaka będzie odpowiedź Unii Europejskiej. Jest to z tej perspektywy dosyć ciekawe właśnie, gdzie my się znajdziemy przy tym stole negocjacyjnym. To się okaże za niedługo, myślę.
Analitycy wyceniali, że wprowadzenie ceł przez Trumpa spowoduje obniżenie P K B U S A o jeden przecinek sześć procent. To bardzo duże obniżenie. No a dla przykładu taki samochód, który kosztuje trzydzieści pięć tysięcy dolarów, będzie czy o trzy tysiące, czy cztery tysiące droższy, bo te komponenty, składniki do montowania samochodów wielokrotnie wędrują przez granicę. Czyli to są wszystko to jest gra blefów, czy bo konsekwencje gospodarcze mogą być bardzo różne i uderzać też w konsumenta po prostu.
Tak, konsekwencje gospodarcze mogą uderzać w konsumenta i prawdopodobnie częściowo i tak uderzą, ponieważ e, e, obstawiam, że w końcu pojawi się właśnie jakiś gracz, e, który będzie chciał się przeciwstawić Donaldowi Trumpowi i wtedy może się to lekko odbić na gospodarce amerykańskiej albo na, na konsumentach amerykańskich. Więc oczywiście myślę, że doskonale gabinet obecnego prezydenta Stanów Zjednoczonych i on sam zdają sobie sprawę z tego, że ta strategia negocjacyjna jest dosyć ryzykowna. Natomiast sam Donald Trump już w wywiadach mówił, że to jest ryzyko, które on jest w stanie podjąć, że tutaj obywatele muszą być świadomi tego, że inflacja może trochę powrócić, ceny mogą wzrosnąć właśnie przez stosowanie jego polityki. Natomiast z drugiej strony, tak patrząc długoterminowo, jest to też o tyle korzystna strategia dla Stanów Zjednoczonych, że pewnie będzie też zachęta w postaci tego, że jeśli zdecydujecie się przenieść biznes do nas, to zaoferujemy wam ulgi podatkowe, może jeszcze innego rodzaju dopłaty, więc tutaj zarówno będzie marchewka, jak i kijek dla różnego rodzaju firm czy inwestorów do tego, żeby jednak ruszać z kapitałem do Stanów Zjednoczonych. No i pytanie właśnie, na ile taka dosyć niebezpieczna strategia ze strony Donalda Trumpa okaże się skuteczna.
W jakim kierunku wędruje teraz kapitał przy tak dużej niepewności? Złoto, dolary, akcje.
Tutaj widzimy, że jeśli chodzi o standardowo rynek akcyjny, inwestorzy szybko przereagowują te, e, można powiedzieć, negatywne wiadomości dla indeksów, ponieważ za każdym razem, jak pojawiają się jakieś informacje właśnie o ewentualnych cłach czy czymś, co może być zagrożeniem, to inwestorzy wyceniają to dużo mocniej niż, niż jest to prawdopodobne, czyli że najczęściej właśnie wyceniają taki blisko najgorszego scenariusza, co, co też koresponduje z tym, Jak duża jest zmienność na rynkach i co widać, widać właśnie po indeksie W I X, czyli tym sławnym indeksie strachu, że on też lubi bardzo, bardzo gwałtownie wzrastać w momencie, jak się pojawiają takie wiadomości. Natomiast potem w perspektywie kilku dni, jak już rynki zdają sobie sprawę, jakie rzeczywiście mogą być konsekwencje tego, no to najczęściej ten kapitał powraca do akcji. Natomiast tak, tutaj rzeczywiście złoto po raz kolejny jest taką bezpieczną przystanią, można powiedzieć, co jest o tyle też ważne, że taki typowy popyt na kruszec w postaci fizycznej, a nie w postaci kontraktów zaczyna przejawiać, ja bym powiedział, takie pierwsze sygnały, że coś, coś się może dziać pod względem tego, że chociażby część zasobów, które była trzymana w Londynie, została przeniesiona właśnie do Nowego Jorku też w obawie przed ewentualnymi cłami, więc inwestorzy, którzy na przykład potrzebowali złota fizycznego w Londynie, bo musieli wykonać dostawę, no nie mogli sobie na to pozwolić, bo oczekiwanie jest od czterech do sześciu tygodni. Równocześnie wciąż jest bardzo duży popyt ze strony azjatyckich inwestorów, czy to właśnie indywidualnych, czy bardziej instytucjonalnych i wciąż mamy bardzo duży popyt ze strony banków centralnych, więc tutaj złoto rzeczywiście zarówno w dolarze, jak i w polskim złotym jest na szczytach. No i prawdopodobnie jeśli taki będzie scenariusz, że dalej będzie niepewność na rynku, no to złoto może być bezpieczną przystanią. Warto też pamiętać, że rynki coraz bardziej, myślę, będą się skłaniały ku po prostu powtórce ze scenariusza, który był za pierwszej kadencji Donalda Trumpa, czyli jednak stopniowym osłabieniu dolara amerykańskiego, co też będzie miało wpływ na kruszec. Natomiast warto zobaczyć, że na przykład kryptowaluty, w tym bitcoin, jednak w momencie niepewności zaczęły się zachowywać bardziej skorelowanie z akcjami. Ja bym powiedział trochę, trochę jak indeksy, ponieważ bitcoin też spadał w podobnym tempie, jeśli nie mocniej jak akcje, co, co ciekawe, właśnie na kryptowalutach można obserwować nawet to przereagowanie, jeśli chodzi o rynki, też ze względu na dźwignię. W weekend po wprowadzeniu ceł Bitcoin, a w szczególności Ethereum, bardzo mocno traciły. Ethereum w pewnym momencie nawet trzydzieści procent swojej wartości straciło. I właśnie to pokazuje, jak szybko rynki są w stanie wycenić ten taki negatywny scenariusz. No a potem stopniowo, jak sentyment się zmienia, to szala przechyla się w drugą stronę, no i odrabiają te straty, więc tutaj kryptowaluty warto obserwować właśnie w czasie niepewności, bo one będą najlepszym takim sygnałem, czy kapitał wciąż ma duży apetyt na ryzyko, czy jednak się tego ryzyka zaczyna wystrzegać, bo jeśli, jeśli kryptowaluty dalej będą w trendzie wzrostowym, to możemy trochę domniemywać, że kapitał wciąż ma apetyt na ryzyko, czyli akcje, kryptowaluty i inne ryzykowne aktywa będą w grze. Natomiast jeśli zacznie się pojawiać nam jakiś trend dolny na kryptowalutach, to to jest też jakiś taki sygnał ostrzegawczy kolejny.
O skutkach polityki celnej Donalda Trumpa rozmawiałem z Maksymilianem Kuchem, analitykiem rynku akcji w X T B. Dzięki za rozmowę, pozdrawiam i do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.